Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym wydaniu rozmów w cyklu Tychy od A do Z. Maciej Gramatyka, witam, a dziś o sporcie. Stowarzyszenie Promocji Lekkiej Atletyki to jest taka organizacja, która od lat w Tychach organizuje Tyski Półmaraton. Zresztą nie tylko półmaraton, ale to chyba najbardziej znana z organizowanych przez stowarzyszenie imprez. Damian Fidor, jeden z tych, którzy stoją za tym półmaratonem. Dla mnie to tylko ty. Na ogół jak rozmawiamy o półmaratonie, to przychodzisz ty, ale wiem, że to się nie dzieje samo, tego nie jest w stanie zrobić jeden człowiek, więc zaraz pewnie będziesz mógł powiedzieć o tych, którzy jeszcze za tym stoją. Witaj, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Tak, to samemu się nie da takiej imprezy zrobić, a nie dość, że samemu się nie da, nawet w stowarzyszeniu, gdzie nas jest cztery głównodowodzące osoby, to nie da się również tego zrobić bez współpracy ze prawie wszystkimi jednostkami miejskimi i spółkami zależnymi, bo tak jak pewnie można po zbiorze nawet logotypów na naszej stronie zobaczyć, to ci wszyscy partnerzy są znaczącymi wkładami w tą organizację, bo to jest cały zespół naczyń powiązanych. Niejako zamykamy na chwilę miasto w niedzielę, to samo przez się mówi, ile trzeba skoordynować służb, ile trzeba skoordynować ludzi, ile trzeba skoordynować różnych instytucji.
Tak, zamykacie miasto i to czasami spotykało się z niezadowoleniem części mieszkańców, ale też mam takie wrażenie, że przy tej kolejnej już kilkunastokrotnej edycji zamykania miasta i organizowania półmaratonu też taka tolerancja, cierpliwość mieszkańców jest coraz większa i przyzwyczajenie do tego, że takie zawody się odbywają. Co więcej, widać też, że liczba uczestników z każdym rokiem jest duża. Nie wiem, czy może być jeszcze większa. Natomiast na pewno ten bieg cieszy się dużą popularnością.
Może.
Jakbyś tak miał prześledzić i tak troszkę nam opowiedzieć, jak to było za pierwszym razem, a jak jest teraz, to pokonaliście daleki dystans?
Pokonaliśmy daleki dystans. Ja co prawda nie jestem przy organizacji od pierwszej edycji, natomiast w pierwszej edycji było około 400 osób na starcie Tyskiego Półmaratonu. Start był w ogóle spod piramidy na Paprocanach, trasa zupełnie inna niż teraz. No teraz wykorzystujemy obiekt stadionu lekkoatletycznego, w związku z tym tam przeniesiony został start i meta. Natomiast z tych 400 ludzi cały czas sobie powoli rosło, aż taki przeskok nastąpił przy okazji chyba 2018 czy 2019 roku, gdzie dosyć skokowo nam wzrosła liczba.
I teraz powoli dochodzimy do 2000 uczestników i mamy nadzieję przekroczyć w tym roku 2000 uczestników, bo zapisanych było więcej, ale zazwyczaj właśnie zapisani to nie wszyscy, którzy ukończą. Nam zależy na tym, aby ponad 2000 ludzi ukończyło. Natomiast wracając do tego tematu przyzwyczajenia mieszkańców, to jak najbardziej. To się dzięki wieloletnim staraniom bardzo zmieniło, ale to też dzięki komunikacji na każdym szczeblu, bo i angażują się w to spółdzielnie mieszkaniowe, miasto, prasa, ale nawet parafie, gdzie na ogłoszeniach parafialnych tydzień wcześniej są czytane ogłoszenia o tych utrudnieniach.
Myślałem, że księża biegają.
Kurczę, przy zapisach nie mamy takiej kategorii, ale <laughs> tak, wykonywany zawód.
Zawód, wykonywany zawód. Bo ja chciałem zapytać, kim są biegacze? To znaczy, jakie reprezentują, nie wiem, grupy zawodowe, kategorie wiekowe. Statystyczny biegacz ile ma lat?
Najwięcej zawodników mamy w kategorii 30-40 lat, tak? Kiedyś nawet na konferencji było zastanowienie, co się stało z tym pokoleniem młodszych, gdzie nam, bo organizatorzy biegów zauważyli, że kiedyś w tej kategorii 18 do 30 było najwięcej.
No to dorośli, teraz mają 30-40, ale nie ma tych młodszych.
Dorośli, ale jak zachęcić właśnie tych młodszych?
Tak.
No więc przy naszym biegu oczywiście organizujemy biegi dziecięce i młodzieżowe, zachęcając jak najbardziej do startu również młodzież. Natomiast gdzieś potem być może studia, być może ten początek kariery jest tym okresem, w którym jakby mniej ich jest. Więc standardowo wiek jest taki między 30 a 40. Natomiast nasi najbardziej doświadczeni zawodnicy to już są prawie 80-latkowie.
I to jest niezłe. No to dobra, wiemy już mniej więcej, jaka jest kategoria wiekowa, jakich zawodników jest najwięcej, ale czy to z Tychów jest najwięcej biegaczy, czy też już się tak wyrównuje?
Tak. Zdecydowanie z Tychów. W zeszłym roku to było prawie 40% startujących to byli Tyszanie, więc ten bieg to jest w dużej mierze Tyski dla Tyszan.
No ale wiesz, 40%, no to już widać, że większość jednak jest spoza Tychów.
Tak, tak. Oczywiście wspierają nas tu szczególnie biegacze ze Śląska, natomiast z całej Polski przyjeżdżają z zagranicy, najdalej, oczywiście nie w ostatniej edycji, ale w takiej z jednej z edycji mieliśmy zawodnika z Chin, który przyleciał specjalnie na nasz bieg. I z takiego małego 20-milionowego miasteczka powiedział, że pierwszy raz w życiu biegał po lesie.
To było zaskakujące.
Bo tam nie ma lasu, gdzie mieszka.
Tak, biega w betonozie, a tu pierwszy raz biegał w lesie i to jeszcze przy okazji deszcz padał.
To dlaczego przyjechał do Tychów? W ogóle dlaczego ci zawodnicy, którzy właśnie nie są z naszego miasta, przyjeżdżają na Tyski Półmaraton? Mówią wam o tym? Mają w tej ankiecie na przykład taką informację, takie pytanie, dlaczego wybrałeś Tychy?
My raczej tego nie mamy w ankiecie, natomiast dostajemy bardzo duży feedback na social mediach i tak dalej, gdzie ludzie wypowiadają się. Jeżeli my uruchamiamy zapisy, to ludzie z poprzedniej edycji zachęcają innych, słuchaj, otworzyły się zapisy, w Tychach było świetnie. Tuż po biegu, kiedy ogłaszamy wyniki, galerie zdjęć i tak dalej, ludzie reagują na to, jak było fajnie w Tychach i 1000 opinii pozytywnych jest dla nas bardzo miłe, ale również wyszukujemy tych mniej pozytywnych, żeby co poprawić jeszcze. Natomiast no, jest ich coraz mniej. <laughs> A nasz bieg jest dostrzegany również przez portale branżowe typu bieganie.pl czy takie tematyczne profile społecznościowe, gdzie faktycznie ludzie zachęcają jedni drugich do startu w Tychach, podkreślając wysoki poziom organizacji, kibiców na trasie, których coraz więcej z roku na rok, grupy kibiców, dla których mamy dodatkową kategorię, więc to jest bardzo pozytywny oddźwięk i dzięki temu, tym marketingiem szemranym wzrasta nam popularność naszego biegu.
Zaczęliśmy tę rozmowę od takiej opowieści o tym, jak to wygląda od tej strony organizacyjnej, że w to zaangażowanych jest bardzo wiele osób. <clears throat> To też jest tak, że miasto w tym uczestniczy, czy to poprzez spółki, czy przez instytucje. Natomiast, czy finansowo oczywiście również wspierając, natomiast no, nie byłoby to możliwe, gdyby nie tacy ludzie jak ty, gdyby nie społecznicy, bo tak śmiało można powiedzieć, ponieważ nie bierzecie za to pieniędzy, organizujecie to w czasie wolnym, w czasie urlopu, bo akurat niejednokrotnie rozmawialiśmy o tym, że proces organizacji przypada na wakacje. Wtedy, kiedy inni wyjeżdżają na urlopy, to wy zaczynacie taką żmudną pracę nad tym, żeby bieg dobrze wypadł na początku września. To jest z jednej strony taki modelowy, moim zdaniem, przykład tego, jak powinna wyglądać współpraca pomiędzy samorządem i organizacjami pozarządowymi, ale jednocześnie dosyć duże obciążenie na organizatorach, na tej organizacji pozarządowej. Jak sobie z tym radzicie?
Bez ludzi wspierających nie byłoby w ogóle szans. Więc oprócz nas, naszej czwórki, mojej osoby, Asi, Michała i Kazika, to jest bardzo duża grupa tych najbliższych współpracowników.
Ale również osoby, tu nie sposób mi nie wymienić na przykład Doroty Gędoś, która jest po prostu koordynatorem większości młodzieży, która nam jest potrzebna na strefach nawadniania. Żeby pokazać skalę, no to my mamy na trasie około ponad 100 dorosłych wolontariuszy oraz ponad 200 dzieciaków. I skądś ich trzeba wziąć i zachęcić do poświęcenia niedzieli od rana na ten wolontariat. Nasi ci najbliżsi współpracownicy, wieloletni, doświadczeni, to są również osoby, bez których nie da się ruszyć takiej dużej machiny, bo nie wszystko da się zorganizować. To są również te właśnie takie małe kooperacje, czy z Miejskim Centrum Kultury, czy z wodociągami, czy z masterem i tak dalej.
Ja widzę, że chciałbyś powiedzieć o wszystkich, żeby przypadkiem kogoś nie pominąć, zawsze to się nie uda, a o wszystkich <laughs> powiedzieć nie możemy.
Nie da się.
Ale jest rzeczywiście to przykład takiej dobrej współpracy pomiędzy różnymi organizacjami, instytucjami miejskimi, prywatnymi. I myślę, że to dzięki temu w ogóle ta impreza ma rację bytu i to stoi za sukcesem, bo myślę, że tak można mówić o Tyskim Półmaratonie.
I tak, zdecydowanie ta współpraca, jeden gdzieś tam zakleszczony trybik mógłby wywrócić tą organizację. Tu musi to działać jak dobrze naoliwiana maszyna. Każdy mniej więcej po tylu latach już wie, jaki zakres pracy i obowiązków go czeka przy kolejnej edycji.
Na koniec naszej rozmowy chciałbym, żebyś powiedział, jak jest z zapisami. Mamy styczeń, no ale już się, rozumiem, można rozglądać za tym, kiedy ten półmaraton się odbędzie, zacząć szukać informacji na ten temat. Są tacy, którzy pewnie sobie planują swoje starty. To teraz kilka takich faktów najważniejszych dla kogoś, kto chciałby wystartować w Tyskim Półmaratonie.
Na dzisiaj mamy pewny termin. 7 września. To jest pierwsza niedziela września i to zawsze jest pierwsza niedziela września. Zapisy jeszcze nie są uruchomione i my celujemy w rozpoczęcie tych zapisów w lutym lub w marcu. No marzec to najpóźniej, kiedy wystartują. To się wiąże z różnymi właśnie tymi organizacyjnymi potrzebami dopracowania wszelkich regulaminów i tak dalej. Natomiast wszelkie informacje zawsze u nas na profilu facebookowym oraz na stronie www najświeższe znajdziemy i zachęcam do odwiedzania, szczególnie właśnie te osoby, które przegapiają takie zapisy, bo oj, skończyły się miejsca, a się chciałem zapisać. Tak, proszę obserwować nasze profile i nie zwlekać z zapisami, Bo w zeszłym roku rozeszły się wszystkie pakiety i mamy nadzieję, że w tym roku dokonamy tego samego jeszcze w szybszym okresie.
A co jest w pakiecie?
W pakiecie zazwyczaj jest koszulka i będziemy się tego trzymać, żeby nadal była ta koszulka. Zresztą jeden ze wzorów mam na sobie. Oraz zazwyczaj gadżety od sponsorów, dobrze zapakowane. Oczywiście numer startowy z chipem. Różnie na przykład nagradzamy tych, którzy w dniu biegu mają urodziny. To czasem niespodzianki. I z naszych stałych partnerów to nie będę wymieniał nazwy może firmy, ale makaron, który każdy biegacz jako źródło węglowodanów bardzo docenia.
Dziękuję Ci bardzo za tę rozmowę. Zachęcamy wszystkich biegaczy, fanów biegania i półmaratonu tyskiego do tego, żeby obserwować media społecznościowe. Wasz profil na Facebooku jest aktywny,
Tyski Półmaraton. Tyski Półmaraton bez...
szczególnie przed biegiem to jesteście tam wyjątkowo aktywni, dobrze prowadzony profil, więc zachęcamy do tego, żeby sprawdzać informacje na temat tyskiego półmaratonu, śledzić datę zapisów, no a potem oczywiście, żeby wziąć udział w tyskim półmaratonie. Damian Fidor, Stowarzyszenie Promocji Lekkiej Atletyki, jeden z organizatorów Tyskiego Półmaratonu, był moim gościem. Dziękuję Ci bardzo za tę rozmowę. Podejrzewam, że pierwsza w tym roku, ale nie ostatnia na temat półmaratonu.
Dziękuję bardzo.